Hej moi drodzy, witam was! Ostatnimi czasy dość intensywnie obgrywam najnowszego Baldura i powiem wam, że bawię się wręcz wybornie. Jak lubicie R P G, to uważam, że jest to pozycja dla was wręcz obowiązkowa. Ale spokojnie, do tej wielkiej beczki miodu dorzucę trochę dziegciu, bo w tej produkcji brakuje mi tylko i wyłącznie jednej rzeczy. I tak, już widzę hardkorowych fanów tej serii, którzy już nasłuchują i co ja tylko powiem złego o tej produkcji, żeby mieć za co mnie dojechać w komentarzach. Zapraszam, ja się tutaj tego nie boję, możemy z chęcią sobie podyskutować. A brakuje mi w niej samego ducha starych, dobrych Baldurów. I mam nadzieję, że o tym przekonacie się w dalszej części mojego dzisiejszego materiału. A tymczasem, jak zawsze, rozsiądźcie się wygodnie i zapraszam was do oglądania. Lecz,
Few mortals ever glimpse what you're about to see. But don't be alarmed. I'm here with you. Now, open your eyes.
Master, you are the chosen one.
lecz zanim przejdę dalej, to zalajkuj, skomentuj i zasubskrybuj mój kanał. Za wszystko tobie bardzo dziękuję, a tymczasem wracając jednak do samego Baldura. To mój dzisiejszy materiał podzieliłem sobie na poszczególne sekcje. Zaczniemy sobie od kreatora postaci, a potem przejdziemy do moich wrażeń gameplayowych i fabularnych. I spokojnie, nie musicie się bać tutaj o żadne jakieś większe spo-, spoilery z tej produkcji. Zresztą tak w sumie to trudno tutaj o jakikolwiek spoiler, bo fabuła jest indywidualna i stricte przypisywana do waszego sposobu i stylu gry.
Ale do tego sobie jeszcze przejdziemy. Więc jak wspomniałem o kreatorze postaci, to uważam, że on tutaj wy- wymaga najwięcej przemyśleń z naszej strony. Bo dochodzi do niego jeszcze sporo nowych mechanik i nauka nowego interfejsu, którego trzeba było jak najbardziej odświeżyć, bo dwójka wyszła ile lat temu? Około dwadzieścia? No właśnie, więc to trzeba było również zmienić. Ale spokojnie, jak graliście w dwójkę, to wam będzie bardzo łatwo wejść w trójkę. Gorzej jak nie graliście w tę produkcję w ogóle, albo obgrywaliście ją zaraz po jej premierze, pod warunkiem, że macie ponad dwadzieścia lat oczywiście. Ale no, spokojnie, wszystko jest tak skonstruowane, że da się w tą produkcję wejść mniej lub trochę bardziej skomplikowanie, ale jak zaczniecie, to trudno wam będzie z tej produkcji wyjść. To wam tutaj gwarantuję. Jednak na właściwą recenzję z mojej strony jeszcze przyjdzie czas, bo ona pojawi się na pewno, ale na łamach mojej grupy na Facebooku, gdzie również codziennie udostępniam wszelkie newsy ze świata gier. Link do, do grupy masz w opisie i mam nadzieję, że tam przynajmniej zerkniesz. I mam nadzieję, że zostaniesz na dobre, bo uważam, że naprawdę warto. Lecz, jak wspomniałem, samą grą już spędziłem kilkanaście godzin i podzielę się z wami moimi pierwszymi wrażeniami, które odrobinę rozjaśniły mi obraz gry jako kontynuacji kultowej serii, która rozgrywa się w zapomnianych krainach. I zostawiła mnie ona także z wieloma pytaniami, na które znajdę odpowiedzi, ale dopiero za jakiś czas. Ale jak wspomniałem o kreatorze postaci, to muszę wam powiedzieć, że tutaj oczywiście mamy po prostu ogromną piaskownicę i możemy stworzyć swojego bohatera lub bohaterkę jak tylko chcemy. Nie wiem, stwierdzicie, że chcecie stworzyć głównego bohatera z God of War'a i to jestem w stanie uwierzyć, że jest to tutaj możliwe. I czekam na pierwsze filmy, które będą pokazywać, jak to zrobić. Bo naprawdę tutaj po prostu mamy wszystko, możemy skustomizować i wszystko zmienić. Nie będę się tutaj jakoś bardzo rozwodził, bo tu mamy taką piaskownicę, jakiej gwarantuję wam, nie widzieliście w żadnej innej er pe gie-owej produkcji. Tym bardziej na przykład w naszym rodzimym Cyberpunku. To, to, to co mamy w Baldur's Gate trzy, a to co oferuje Cyberpunk, nasz polski, to jest to po prostu nic, on po prostu wręcz wymięka. Tam wow, możecie naprawdę wszystko, sko-, wszystko chciałem powiedzieć skomentować. Tam możecie wszystko zmodyfikować jak tylko chcecie. Nie wiem, chcecie sobie stwier-, stworzyć, y, bohatera, który będzie miał ciało człowieka, ale głowę jaszczurki? Jest to możliwe, jak najbardziej możecie to zrobić. I gwarantuję wam, że N P C w dalszej części gry będą na to również zwracać uwagę. I jest to po prostu piękne w tej produkcji, bo jest ona taką Grą typowo R P G ową, która nawiązuje do tych starych jeszcze papierowych R P G ów. I z krwi i kości wręcz, aż chcę się powiedzieć. Więc wybaczcie moje zbytni zachwyt, ale naprawdę takiego czegoś ja jeszcze nie widziałem. Na tę produkcję mam wrażenie, że ja czekałem całe życie. Zresztą nie wierzycie mi? Zobaczcie oceny tej produkcji. Są bardzo wysokie. Ale spokojnie, jeżeli ktoś z was należy do grona osób, którym po prostu szkoda czasu albo nie chcą się bawić w modyfikowanie swojej postaci, to studio Larian, które jest odpowiedzialne za tę produkcję, również przygotowało gotowe buildy, które, uwaga, co najważniejsze, bierzemy z całym dobrodziejstwem inwentarza, czyli nie możemy tutaj nic zmodyfikować. Bierzemy tą postać z wszelkimi cechami pozytywnymi, jak i również negatywnymi. Ja osobiście jednak polecałbym pobawić się w tym kreatorze postaci, bo naprawdę on sprawia dużo frajdy. I przygotować background historyczny dla naszej postaci, czego nie możemy zrobić już przy gotowym buildzie. Jednak wiem, że są osoby, które w pierwszej czy drugiej odsłonie Baldur's Gate potrafiły spędzić długi czas, by wylosować jak największą pulę punktów cech i siłę równą osiemnaście dla postaci walczących wręcz, gdyż jest to kluczowy atrybut, na który mamy wpływ, między innymi z powodu ograniczonych możliwości drugiej edycji zasad Dungeons and Dragons. Teraz, ze względu na wykorzystywanie piątej już edycji D and D, możemy skupić się na szczegółach, które mają znaczenie, by dopasować postaci do naszego stylu gry, wybierając szereg parametrów związanych z klasą i rasą bohatera. Z tego też właśnie samego powodu awansowanie na wyższy poziom postaci jest ciekawsze i zapewnia dodatkowy zestaw premii i umiejętności, które możemy wybrać na przykład na podstawie kilku podklas, ale i nie tylko. W tym aspekcie twórcy również wywiązali się wręcz wzorowo ze swojego zadania, oferując niezliczoną liczbę kombinacji rozwijania naszego bohatera i towarzyszy, których dołączamy do drużyny. Czuć w końcu, że zdobycie nowego poziomu jest ważnym dla nas wydarzeniem. Będąc jeszcze w temacie naszego systemu D and D, to bardzo dobrze został zaimplementowany system rzutu kośćmi podczas różnorakich prób, które pojawiają się przede wszystkim podczas rozmów z postaciami niezależnymi, ale także gdy otwieramy zamki i rozbrajamy pułapki. Każdy tego typu test odbywa się w osobnym oknie, gdzie widzimy, jaki wynik musimy osiągnąć, by zaliczyć próbę, a także wszelkie modyfikatory, które poprawiają nasz rezultat. Choć mechanika ta charakteryzuje się dość dużą dozą losowości, to potrafi przysporzyć wiele emocji, bo nierzadko wpływa na dalsze losy naszej drużyny. Pod warunkiem oczywiście, że nie chcemy popsuć sobie zabawy I po każdej nieudanej próbie nie wczytamy ostatniego zapisu, by ponowić próbę. Osobiście uważam, i to jest taki trochę odskocznia z mojej strony, bo uważam, że to powinno być w tego typu grach zakazane. Tylko właśnie pytanie, czy wczytywanie zapisów w trybie single player można nazwać cheatowaniem albo jakimś innym exploitem. Osobiście uważam, że patrząc na Baldur's Gate'a, to powinno być naprawione i tego nie powinno w ogóle być. No bo w papierowych er pe gach, do których ta produkcja bardzo nawiązuje, to nie mamy możliwości przecież wczytania jakiegoś, e-, jakiegoś etapu przed jakąś ważną rozmową. I to powinno być, uważam, załatane. Studio Larian powinno to właśnie, uważam, prędzej, aniżeli później zmienić. No bo to trochę odziera tą papierową edycję Dungeons and Dragons, do której właśnie, jak wspomniałem, ta produkcja nawiązuje, z wszelkiej magii, z wszelkich konsekwencji, które podejmujemy po wyborze jakiejś linii dialogowej, albo nie wiem, przy dostaniu się do jakiegoś domostwa nawet chociażby, bo takie rzeczy też mają wpływ na naszą linię fabularną. Jednak co ważne, podczas dialogów, o których już właśnie wspomniałem, mamy kilka możliwości rozwiązywania problemów. Między innymi możemy czytać myśli, używać perswazji, zastraszać, używać umiejętności klasowych czy również rasowych. I to tylko i wyłącznie od nas zależy, którą metodę wybierzemy. Wybór nie zawsze jest jednak tutaj oczywisty, ale powinien być podyktowany umiejętnościami, które posiada nasz bohater. er pe gowość, którą tutaj widać i po prostu czuć na każdym etapie, to jest po prostu coś, co się wylewa z ekranu. er pe gowość również widać w każdym elemencie samej rozgrywki. To, jak rozbudowane są możliwości rozwiązywania problemów i kończenia zadań, wydają się wręcz nieskończone. I to jest właśnie piękne w tej produkcji, że weźmiecie setkę graczy, które będą grać w tą produkcję dokładnie z tym samym buildem, ale będą grać wed-, według siebie, to nie ma po prostu żadnej możliwości, znaczy tam matematycznie jakaś szansa jest, ale bardzo nikła, żeby linia fabularna układała się wręcz identycznie albo chociaż bardzo podobnie u tej setki osób. I to jest najpiękniejsze w tej produkcji. Za to ją jak najbardziej uwielbiam.
Wiele czynników ma wpływ na inne lub korelujące ze sobą zakończenie. Nie chodzi tylko o to, że niektóre konflikty możemy rozwiązać siłowo lub przekonać drugą stronę do ucieczki. Nawet ukończenie zadania pobocznego, które notabene możemy wykonać na różne sposoby, może mieć wpływ na inne późniejsze misje i wydarzenia pojawiające się w grze. Jak myślicie, że nasz polski Cyberpunk to miał dużo różnych zakończeń i tam można było wszystko zrobić? To zagrajcie w Baldur's Gate trzy, a przekonacie się, że nasz Cyberpunk dwa tysiące siedemdziesiąt siedem wręcz po prostu nie umywa się do tego najnowszego Baldur's Gate'a. On wręcz ucieka od tego Baldur's Gate'a w popłochu. Tak, jest to potężna i piękna gra. Jednak w tym wszystkim nasuwa się jedno wręcz fundamentalne pytanie. Jak daleko będą sięgały nasze konsekwencje naszych wyborów? Trudno tutaj odpowiedzieć na tak zadane pytanie, ale na tym etapie rozgrywki nie zapowiada się powtórka z Wiedźmina trzy. Jest to największa zmiana w serii. Pierwsza odsłona Baldur's Gate charakteryzowała się świetnie opowiedzianą fabułą, na którą nie mieliśmy bezpośredniego wpływu. Trochę się zmieniło to w drugiej części, aczkolwiek decyzje, jeżeli w ogóle mogliśmy je podjąć, były wręcz iluzoryczne i raczej sprowadzały się do dużo prostszych wyborów. Wejście na wyższy poziom pod tym względem to z pewnością zasługa ogromnego doświadczenia Larian Studios w tworzeniu er pe gów. Jednak tych elementów Larianów Baldur's Gate trzy jest o wiele więcej, a które mają raczej niewiele wspólnego z tą serią. Do nich można zaliczyć chociażby dużo większe lokacje z wieloma podobszarami, zmniejszenie liczby drużyny z sześciu do czterech, wielu towarzyszy, jeżeli nie wszystkich, których spotkamy na początku gry, przejście systemu walki z aktywną pauzą na starcia turowe. Te wszystkie elementy twórcy z Belgii zaczerpnęli ze swoich poprzednich gier. Jeżeli dołożymy do tego fakt, że akcja gry rozgrywa się sto lat po wydarzeniach przedstawionych w tronie Bahala, czyli rozszerzenia do Baldur's Gate dwa, i na ten moment przynajmniej ma niewiele wspólnego z oryginalną fabułą, to nie trudno odnieść wrażenie, że Larian Studios stworzyło nowe Baldur's Gate na swoją miarę i z materiałów, które już wcześniej posiadali. Oczywiście nie ma w tym nic złego, tym bardziej, że ich najnowsza produkcja zapowiada się na świetnego er pe gie. Jednak jest w niej wiele charakterystycznych dla gier Larian Studios elementów. Wydaje się, że twórcy naszyli znak Baldur's Gate trzy na swoje dzieło, które rozgrywa się w zapomnianych krainach i wykorzystuje system papierowych er pe gów fabularnych Dungeons and Dragons i konsekwentnie podąża właśnie tą ścieżką.
W ich poprzednich produkcjach bowiem sprawdzały się wręcz znakomicie, aczkolwiek czuję pewien niedosyt. Mało jest po prostu Baldura w Baldurze, którego obie części pokochałem tak bardzo, że wracam do nich regularnie. Twórcy jednak mają swój zmysł na rozwiązanie tej serii. Gry na przestrzeni trzech dekad zmieniły się i z pewnością należy to również wziąć pod uwagę. Dlatego potrafię cieszyć się tą rozgrywką w Baldur's Gate trzy, choć nie jest już to ta sama gra. Póki co wracam do zapomnianych krain, by kontynuować świetnie zapowiadającą się przygodę i być może odnaleźć we Wrotach Baldura okolicach atmosferę, którą pokochałem prawie ćwierć wieku temu. A wy, moi drodzy, graliście w Baldur's Gate trzy? A jeżeli nie, to czy zamierzacie w tą produkcję zagrać? Dajcie znać w komentarzach. Jestem ciekaw waszych opinii. A tymczasem to będzie tyle z mojej strony. Wracam do Wrót Baldura. Zobaczymy, co mnie tam dalej czeka, ale boję się o moją postać, że skończę tą produkcję wcześniej, aniżeli później. Także kończę. Dziękuję wam bardzo za oglądnięcie, trzymajcie się i do zobaczenia w moich kolejnych materiałach. Cześć!